54. niezmiennie Krakowski Festiwal Filmowy. Taki mamy zwyczaj, że najpierw pokazujemy jurorów Państwu, żebyście wiedzieli, kto za co odpowiada. Zapraszam Wojciecha Marczewskiego, Jan Kanty Pawluśkiewicz, Jerzy Śladkowski, Wojciech Staroń.
Już ponad pół wieku się spotykamy na tym festiwalu, który jest najstarszy, największy. Nie będę wartościował, czy najlepszy, bo by się inni obrazili. Szanowni Państwo, nie róbmy akademii.
To, co Państwo widzą w tym roku, to jest zderzenie dwóch kadrów, dwóch klatek filmowych, które pochodzą z tego samego filmu. To też bardzo fajnie koresponduje z naszym logo, które też jest takim trochę klatką zatrzymaną jakby w połowie.
Rok temu był Dziworski, dzisiaj jest Wojtek. Idziemy po mistrzach, którzy robią świetne fotografie, robią świetne filmy i dla nich obraz jest najważniejszy. Myślę, że Wojtek na temat obrazu może mówić godzinami. Jak jest dla niego ważny.
W sumie lepiej jak obraz mówi sam, nie?
Tak.
Na Krakowskim Festiwalu Filmowym mamy ponad 230 filmów w programie w tym roku. Zaczynamy potrzebować coraz więcej ludzi do pomocy. Sięgamy po pomoc wolontariuszy, którzy już wtedy zaczynają się uaktywniać, pomagają nam z dystrybucją informacji o festiwalu, pomagają w takich być może prozaicznych czynnościach jak pakowanie zaproszeń, wysyłka tych zaproszeń.
Zgłosiło się do nas 270 osób.
Mamy ponad 700 osób akredytowanych, także te wszystkie osoby przyjdą do nas i będziemy mieli z nimi wszystkimi do czynienia.
I w trakcie trwania festiwalu przyloty są praktycznie 24 godziny na dobę.
Mamy ponad 700 toreb, 700 katalogów,
Wszystko może się tak naprawdę zmienić w każdej minucie.
1000 zaproszeń na przeróżne gale festiwalowe.
To akcja, która ma oswoić dzieciaki z prądem. Zapraszam na scenę pana Marcina Marzyńskiego i pana profesora Tadeusza Lubelskiego.
Zapewne wiecie, że przede wszystkim zajmujemy się prądem i zależy nam bardzo na tym, aby dzieci wiedziały, jak się zachowywać nie tylko w domu, ale także poza nim.
Mam tak samo jak ty.
Tak się składa, że mija 10 lat od śmierci Czesława Niemena i do tej pory powstały tylko dwa reportaże. Potwierdzam, że nic o Czesławie Niemenie większego nie zostało nakręcone. No mam nadzieję, że wypełnię tę lukę. No to przewagę nad nim, bo on jeszcze tego nie oglądał i dla niego też będzie traumatyczne przeżycie.
I to ja w ogóle przyznam szczerze, że jestem cały spięty i z wielkimi emocjami podchodzę do dzisiejszej projekcji, bo dla mnie osobiście jest to niebywałe wydarzenie i trudno mi nawet w tej chwili myśli pozbierać.